S'OUVRE Telling. Mówimy głośno o dietetyce. Cześć! Witam Was w 9. odcinku naszego podcastu. Dzisiaj tematem są głodówki. Bierzemy na tapet głodówki. Głodówki to w zasadzie bardzo kontrowersyjny temat. I kontrowersyjne to myślę, że jest po prostu, myślę, że kontrowersyjny jest idealnym słowem. Dlaczego? Dlatego, że w pewnym sensie głodówki wykazują część pozytywnych efektów na nasze zdrowie, ale z drugiej strony, jak patrzy się czasem na negatywne skutki, no to tak naprawdę nie wiadomo. Ten rachunek plusów i minusów jest, no, bardzo się ze sobą kłóci, bo jest bardzo dużo dobrych plusów, takich naprawdę, które mogłyby przeważyć nie jeden minus, ale są minusy, na których nie sposób ominąć i też nie sposób przymknąć na nie oko. Dlatego dzisiaj powiemy sobie o plusach i minusach głodówek, ale głodówek inaczej. Ja troszeczkę powiem dzisiaj o takich głodówkach, jakie one mogą stanowić niebezpieczeństwo i jakie głodówki mogą być niemądre, ale jeżeli ktoś jest zwolennikiem głodówek, czy no postów, postów, postów przerywanych, no to też powiemy sobie o ich zaletach i jak pościć, ale mądrze. Na tym się dzisiaj skupimy. Media społecznościowe i społeczeństwo ogólnie wywierają na nas ogromną presję dotyczącą wyglądu, dotyczącą idealnej sylwetki. I tak naprawdę widząc niedoskonałości, stając przed lustrem, my możemy sobie nawet wymyślić niektóre niedoskonałości, albo mamy je zakorzenione głęboko gdzieś w naszej głowie i chcemy się tych niedoskonałości pozbyć. Chcemy się ich jak najszybciej pozbyć i to na dodatek za wszelką cenę. No i tak naprawdę ta głodówka tytułowa jest tutaj pewnym rozwiązaniem na problem nadmiernej masy ciała. Na nadmierną masę ciała niejednokrotnie pracujemy latami, naprawdę latami, latami, latami. To jest kilogram w ciągu roku w górę, 2 kilogramy w ciągu roku w górę, no ale w przypadku kilku lat już tych kilogramów się nam trochę nazbiera. No i tak jak tego nie zauważamy, tak, tego 1-2 kilogramów, no to już te 20 jest naprawdę zauważalne i ma to też wpływ na stan naszego zdrowia.
Więc w momencie, kiedy już zauważamy ten negatywny efekt niewłaściwej diety, czy właśnie nadmiaru kalorii, które są spożywane w ciągu dnia, sięgamy po drastyczne rozwiązania. Jednym właśnie z takich drastycznych rozwiązań będzie drakońska dieta, czy właśnie głodówka, tak? Głodówki traktujemy jako sposób na szybciutką utratę masy ciała i czy jest to zdrowe? Co tak naprawdę tracimy? Bo zawsze mówimy, że chcemy stracić tak zwaną oponkę, tak? Czy chcemy stracić boczki i mamy wtedy na myśli, że chcemy po prostu pozbyć się nadmiaru tłuszczu, tak? Zgromadzonego, czyli po prostu tej zmagazynowanej energii. Ale czy na pewno tracimy tkankę tłuszczową? Oto jest pytanie. Przejdźmy sobie zatem do aspektów zdrowotnych. Podczas głodówek wytracamy w większości, i tutaj bardzo przepraszam fanów głodówek i osób, które twierdzą, że tracimy tkankę tłuszczową, w większości tracimy zgromadzoną wodę w organizmie. Niestety, ale często się też odwadniamy. Jeżeli mamy jeszcze tam jakieś rezerwy zmagazynowanej wody w organizmie, no to oczywiście jest to dobre, jest to ok. Natomiast z czasem właśnie, jeżeli ta głodówka trwa i trwa, no to pierwsze kilogramy, które zrzucimy, no to jest po prostu ta woda, tak? Zalegająca woda w organizmie. Na przykład dlatego właśnie pierwsze etapy diety redukcyjnej, czy to też prawidłowej, czy też właśnie takiej głodówki, są bardziej odbijają się na wynikach na naszej wadze, tak? Z czasem, jeżeli właśnie ta głodówka trwa, gdy brakuje składników odżywczych, wtedy zaczynamy powoli wytracać tkankę tłuszczową, natomiast degradujemy także mięśnie. Zwyczajnie nasz organizm zaczyna zjadać własne mięśnie, zaczyna zjadać białka, zarówno jak i tłuszcze. No i właśnie takie diety, takie głodówki mogą mieć różne postacie. Mogą to być długotrwałe posty, może to być post mokry, tak zwany, podczas którego tylko pijemy. Może to być także post suchy, zazwyczaj trochę krótszy, podczas którego również nie dopuszcza się spożycia żadnych płynów. Mogą to być detoksy sokowe, właśnie takie posty, ale też może być to post przerywany, który charakteryzuje się okresami niejedzenia w ciągu dnia, w ciągu doby i na przykład oknem żywieniowym, podczas którego, czyli kilka godzin, podczas których możemy spożywać posiłki.
Pamiętajmy, że czy to będzie detoks sokowy, czy właśnie jakieś określone posty, zazwyczaj głodówki charakteryzują się kilkoma produktami, które na przykład można spożywać. Zazwyczaj to są niskokaloryczne warzywa i owoce. No tak właśnie jak na detoksach sokowych. Tylko pamiętajmy, że nie samymi minerałami i witaminami żyje człowiek. Potrzebna jest tutaj równowaga. Jeżeli efekt ma się utrzymać dłużej niż 2 tygodnie, no to trzeba po prostu zainwestować w troszkę lepszą dietę, niżeli właśnie taki 10-dniowy detoks sokowy. Mózg, moi drodzy, wykorzystuje, to też warto właśnie zapamiętać, że nasz mózg, aby dobrze się czuł, dobrze funkcjonował, wykorzystuje aż 20% energii całego organizmu, ale nie jest w stanie jej zmagazynować. Więc to, co my spożywamy, to jest dla niego pożywka na teraz, na już. I to nie jest tak, że nasz mózg będzie po prostu czerpał z czegoś, co wcześniej zmagazynowaliśmy. No chyba że będą to ciała ketonowe, które na przykład, które powstają w wyniku rozkładu chociażby tłuszczu, tak? Jeżeli nasz mózg nie potrafi zmagazynować energii, no to w efekcie jakby najważniejszą rzeczą dla jego dobrego funkcjonowania jest utrzymanie stałego poziomu glukozy w naszym organizmie, która powinna być stopniowo uwalniana z żywności. Możemy, jeżeli tego nie robimy, no to możemy doświadczyć fatalnego samopoczucia, nudności, wymiotów, zawrotów głowy. Nie wspomnę już o braku koncentracji, drażliwości, tak? No, są to kolejne efekty uboczne, ale gorszymi efektami ubocznymi już zupełnie będą właśnie problemy z układem nerwowym, tak? A te problemy z układem nerwowym są niestety, ale bardzo popularnym skutkiem stosowania właśnie głodówek. W ostatnim podcaście mówiliśmy sobie co nieco o serotoninie, tak? Czyli hormonie szczęścia, to jest ten właśnie neurotransmiter, który odpowiada za nasz dobry nastrój. Jest on także odpowiedzialny między innymi za regulację ośrodka głodu. Głodówki mogą się niestety, ale obrócić nam przeciwko nam, a wtedy kilogramy wracają nawet z nadwyżką, bo nie jedna osoba po prostu nie jest w stanie wytrzymać, a później wytrzymać w trakcie postu, tak, żeby niczego nie jeść. Natomiast potem bodźce, na przykład właśnie smakowitość, zapach, które są wydzielane przez jedzenie, to jest zupełnie inne doświadczenie. To są takie silne doznania, że później po zakończonym poście nie jest w stanie się oderwać od jedzenia. Z postu powinno się wychodzić tyle samo czasu, ile trwał ten post, więc nie można się rzucić na jedzenie, no bo po prostu odbije się to przeciwko nam.
No a że <laughs> jedzenie dostarcza nam jednak szczęścia i takiego uczucia spełnienia, no to niestety głodówki znowu na minus. Do tego już takimi poważniejszymi efektami, skutkami będą na pewno zaburzenia pracy wątroby, nerek, organów, które faktycznie oczyszczają organizm, no bo takie jest ich zadanie w naszym organizmie, tak? Do tego jeszcze możemy na pewno dodać płuca, więc jakby ten duży plus rzekomy głodówek, że oczyszczają one organizm, no to dostarczamy tylko jakichś tam konkretnych składników, ale to nie znaczy, że my oczyszczamy organizm, bo tak naprawdę już mamy odpowiedzialne za to narządy, tak? Nasz organizm może z kolei doświadczyć troszkę większej regeneracji, tak? No i zaburzenia w cyklu miesiączkowym też mogą być skutkiem, no właśnie u kobiet, tak? Właśnie tych głodówek. Natomiast jakie są potencjalne korzyści? Czy osiąganie, jakie są potencjalne korzyści albo jak można osiągnąć podobny taki gwarantowany efekt bez po prostu ponoszenia żadnego ryzyka, tak? Czyli jak <laughs> osiągnąć te pozytywne efekty głodówek bez jakiegoś tam właśnie obciążenia czy właśnie ryzyka. Na pewno korzyścią, którą odkryto podczas głodowania organizmu, będzie trawienie endogenne, tak? Zadaniem właśnie takiej głodówki jest wyzwolenie trawienia endogennego, czyli takiego trawienia komórkowego. Następuje wtedy samo trawienie uszkodzonych fragmentów komórek i wykorzystanie ich do odbudowy organizmu. I za to nawet, proszę Was, otrzymano Nagrodę Nobla. Otrzymano Nagrodę Nobla. No i jest to też najczęstszy argument osób właśnie za stosowaniem głodówek. Co więcej, ma to pewien sens, ponieważ badania wykazały, że przy małym niedoborze energetycznym procesy regeneracji zachodzą szybciej, czas życia się wydłuża i następuje spowolnienie procesów starzenia, natomiast przy jednoczesnym braku niedoborów, czyli dieta powinna mieć idealny rozkład, idealną ilość składników odżywczych, to wszystko powinno być na odpowiednim poziomie, natomiast właśnie przy jednoczesnym delikatnym niedoborze energetycznym. Jest to możliwe. Jest to jak najbardziej możliwe. Poprawa stanu skóry.
To jest tak naprawdę rzekomo pozytywny rezultat. I dlaczego rzekome? Dlatego, że badania jednoznacznie nie wykazały, dlaczego ta skóra się poprawia, dlaczego stan skóry się poprawia i nie u wszystkich się on poprawia. Natomiast bardzo prawdopodobnym jest, że ma to związek z wpływem właśnie tego postu czy tej głodówki na układ immunologiczny, ponieważ może faktycznie nastąpić wyciszenie stanu zapalnego, no i też wykazano zmniejszenie ilości leukocytów we krwi, czyli właśnie tych komórek obronnych naszego organizmu. Tak? No i co jest tak naprawdę tutaj takim kompromisem? No bo sama głodówka taka długotrwała i właśnie te wszystkie detoksy, które są polecane, czy właśnie diety sokowe, czy właśnie te posty, czy diety bardzo ubogoenergetyczne, one często są również niedoborowe. Ale z drugiej strony <laughs> mamy bardzo dużo plusów na korzyść stosowania właśnie takich postów. I tutaj tak naprawdę rozwiązaniem może być, uwaga, plan Diet Free. <laughs> Plan Diet Free jest planem normoenergetycznym, natomiast jeżeli mamy nadmiar masy ciała, będzie to też plan ubogoenergetyczny dla tych osób, natomiast jednocześnie dostarczający wszystkich potrzebnych składników odżywczych do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Co więcej, plan Diet Free stawia na edukację żywieniową. Podstawą tutaj jest tak naprawdę, żeby nie szukać drogi na skróty, tylko po prostu wyedukować się, nauczyć się jeść prawidłowo, nauczyć się jeść mądrze, aby nie walczyć z efektami naszych właśnie wcześniejszych wieloletnich niepowodzeń z dietą, głodówkami, tak? No bo jest to po prostu niekorzystne wtedy dla naszego zdrowia. Też jeżeli chodzi właśnie o takie trochę posty, trochę nie posty, bardzo popularny jest intermittent fasting, czyli właśnie post przerywany, czy też okna żywieniowe. I tutaj tak naprawdę on również łączy plusy tych właśnie postów, czy tak zwanych głodówek, z plusami też prawidłowego stylu odżywiania, tak? Czy też modelu odżywiania, że faktycznie da radę w tych oknach żywieniowych zmieścić 3 posiłki, ale też to trawienie endogenne można aktywować. Zatem chyba wyczerpaliśmy ten temat. <laughs> Jeżeli jednak pojawią się jakieś pytania, oczywiście czekam na Wasze maile czy też wiadomości. Chętnie, chętnie z Wami o tym porozmawiam. No i pamiętajcie, że jeżeli będziecie chcieli przeprowadzić taki post, warto jednak skonsultować go z lekarzem, ponieważ właśnie posty w większości Jeżeli mają mieć jakieś tam zadanie zdrowotne, tak? Może być to głodówka tak zwana lecznicza, czy głodówka właśnie oczyszczająca, czy jakikolwiek macie cel, tak? Post powinien być przeprowadzony pod okiem lekarza, tak? Lub dietetyka właśnie. Dieta powinna być pełnowartościowa. Może być jednak też ubogoenergetyczna. No i pamiętajcie, zawsze u nas macie do wyboru również plan Diet Free, który stawia na edukację żywieniową, który stawia właśnie na pełnowartościowe posiłki, jest oparty po prostu o zasady zdrowego stylu życia, zasady zdrowego, prawidłowego odżywiania. Dodatkowo skorzystacie na suplementacji, która dba o wasz organizm od wewnątrz. To już wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach naszego podcastu. Cześć! S'OUVRE Telling. Mówimy głośno o dietetyce.